Porozumieć e, też tym krajom, które, które były ofiarami strasznych zbrodni ze strony innych krajów. Więc e, dzisiaj jednak z Niemcy, Niemcy stały się też innym krajem, więc to jest pytanie po prostu o to, jak się ta wojna skończy i jakie będą tego rezultaty. No i dzisiaj bardzo trudno to przewidzieć, więc to...
Jaka będzie sytuacja w Rosji, no bo Rosjanie
Tak.
Właśnie, jaka będzie Rosja?
jednak ukaraną.
Tego nie mam pojęcia. To już trzeba tutaj wróżbitę zaprosić i może...
Od tego, od tego dużo zależy.
Tak, to prawda, to tak naprawdę wszystko od tego zależy, bo, bo to też jest rozmowa o tym, jak ta wojna się skończy, kiedy się skończy. To są wszystko pytania, na które odpowiedzi nie ma dzisiaj i trudno sobie.
I czy zmieni się kiedykolwiek Rosjanie? Bo na razie po prostu Rosja i Rosjanie to jest to samo.
No, to
Tak.
Nie ma wojny
prawda.
Tak.
Putina.
Tak, no właśnie to jest to, to o czym mówiłem tutaj, e, co, co jest właśnie takim powszechnym bardzo uczuciem e, wśród społeczeństwa ukraińskiego, to jest właśnie to, że oni walczą nie z Kremlem, a z Rosją. I,
Rosyjska mentalność też.
i to jest, no ale to też jest pytanie, bo, bo właśnie no znowu tutaj jednak zmieniają się pod wpływem społeczeństwa, pod takich traumat strasznych wydarzeń, często zbrodni, które popełniają, więc może dojdzie tu do zmiany, ale czy dojdzie, to nie wiem, no to musiałbym naprawdę, to jest wróżenie z fusów i co się z tym stanie, wszystko się może wydarzyć. I, i też to jest taka faza wojny, że ta, tu też jest bardzo wiele jeszcze różnych rzeczy, które mogą się wydarzyć, więc naprawdę bardzo trudno tutaj coś mówić i wydaje mi się, że każdy, kto tutaj coś mówi z pewnością, po prostu wymyśla, w sensie takim, że mówi to, co mu przyjdzie na język, ale, ale jeżeli chcesz coś odpowiedzialnie powiedzieć, to jedyną uczciwą odpowiedzią wydaje mi się jest, że nie wiem.
Nikt nie.
A ja mam